Cześć, witajcie. E, witam wszystkich, e, którzy żeglują w tej chwili, rozpoczęli swój tydzień czarterowy, e, jak również tych, którzy już wrócili ze swoich czarterów, a również tych, którzy dopiero czekają na swój czarter. E, sytuacja, jeżeli chodzi o czartery, rozwija się bardzo dynamicznie. Muszę Wam powiedzieć, że jest to chyba dobry rok czarterowy mimo wszystko dla, dla naszych rodaków. Mimo że niektórzy twierdzą, że jachtów zostaje trochę w marinach niesprzedanych, to jednak wydaje mi się, że ten rok będzie rokiem, przynajmniej dla polskich czarterów, rokiem chyba rekordowym. Tym bardziej, że dalej sprzedajemy, bo są świetne okazje, do czego zachęcam. Ale skupmy się teraz na pogodzie na ten tydzień. Poprzednia prognoza pogody z poprzedniego tygodnia sprawdziła się dokładnie co do, co do joty wręcz. Mieliście piękną, cudowną chorwacką i grecką pogodę do żeglowania, a taką bez wielkich emocji, bez wielkich, może poza trochę Grecją, wypadków meteorologicznych, mimo ogromnego upału i, i ten upał jakby jest największym w tej chwili zagrożeniem dla wszystkich, nie tylko ze względu na możliwość przegrzania się, ale przede wszystkim również dlatego, że w takich temperaturach tworzą się również komórki burzowe i na to przede wszystkim w poprzednim tygodniu trzeba było zwracać uwagę, ale również i w tym tygodniu, bo mamy jak to, co mamy nie tylko w Chorwacji, w Grecji, ale również w Polsce. Widzimy, co się dzieje w Polsce. Moje Kielce dzisiaj w nocy zostały skatowane przez potężną burzę.
I tak się niestety będzie działo również w Chorwacji, w Grecji. Jeżeli kogoś zaskakuje grad w Polsce, to przypominam, że w Chorwacji często właśnie w lipcu i sierpniu spadają naprawdę olbrzymie burze z gradem, które, które również dokonują wielkich szkód, zwłaszcza na nieosłoniętych samochodach. I to być może również może nas czekać przez najbliższe przynajmniej półtora do dwóch miesięcy, do połowy września w Chorwacji. Na to uważajmy. A więc bez względnej zwłoki przechodzimy do prognozy pogody na ten tydzień. Muszę powiedzieć, że ten tydzień również będzie chyba kontynuacją poprzedniego tygodnia. Mamy stabilną pogodę zarówno w Chorwacji, jak i w Grecji. I popatrzmy sobie, jak to wygląda. Windy, pierw omówimy pogodę tygodniową w Chorwacji i w Grecji. Windy ustawione oczywiście na porywy wiatru, model europejski, bo on się według mnie najlepiej sprawdza w tej chwili. Ustawione jest na węzłach, zielone to znaczy dwadzieścia węzłów i mamy ten tydzień pod znakiem wiatrów północno-zachodnich i północno-wschodnich gdzieniegdzie. Północno-zachodni Mistral, tylko ten Mistral, powtarzam jeszcze raz za każdym razem, to już nie jest ten fajny, łagodny Mistralek, który kiedyś tam sobie delikatnie wiał, budził się koło czternastej, on się budzi o wiele wcześniej i wieje już taką siłą, nawet powyżej pięciu skali Beauforta, ale jest on znakomitym wiatrem do, do żeglowania. Należy zwracać uwagę wszystkim na, na fale, ci bardziej wrażliwi, jako że on wieje o północny zachód, no to może również w miejscach tu, o, na przykład nieosłoniętych, gdzie my płyniemy z Hvaru do Wisu na pełnym morzu, no powodować troszkę większe fale i pewien dyskomfort dla niektórych żeglarzy w tym żeglowaniu cudownym. Popatrzcie, praktycznie cały tydzień i uwaga, piątek, jedynie co ta długoterminowa prognoza pokazuje, to piątek po południu, w momencie, kiedy będziemy zdawali, o proszę bardzo, zatrzymam, e, jachty, proszę bardzo, na wzdłuż całego wybrzeża, wiatry północno-wschodnie, takie borowate, nawet do trzydziestu węzłów, o osiemnastej, o siedemnastej już powinniście być w portach, więc zwróćcie na to uwagę, e, jeszcze ta prognoza pewnie się może zmienić, ale, ale wstępnie uważajmy na piątek, dzień powrotów. Teraz popatrzmy sobie na Grecję. Grecja to samo, praktycznie rzecz biorąc, klasyka, to znaczy Cyklady wieje Meltemi, troszkę również leci to na Dodekanes, Kos, Rodos może mniej. Tutaj, jeżeli chodzi o Zatokę Sarońsko-Argolicką, spokojniej, Morze Jońskie najbardziej spokojne. To są te jakby główne akweny do żeglowania w Chorwacji, Sarońska-Argolicka, pokażę jeszcze raz spora, Boże, Cyklady, tu mamy Sporady północne, porady, Sporady wschodnie, mamy Dodekanes i Morze Jońskie.
Ja bardzo lubię na przykład, jeżeli robiłem, robię rejsy dwutygodniowe, popłynąć sobie nie na Cyklady, ale popłynąć sobie do Kityry i z powrotem. To jest piękna trasa, a wyspa Kitira naprawdę urzekająca. I co się dzieje w Grecji przez ten tydzień? Popatrzmy. Klasika, klasiko, klasiko. Tu mamy coraz mocniejszy wiatr na wschodnich Cykladach i na Dodekanezie. I tak się dzieje cały czas. Jońskie spokój, Sarońska, Argolicka w miarę, w miarę. Nie najgorzej, a na Cykladach wieje te trzydzieści węzłów regularnie w porywach. I pamiętajmy, fala, fala jest najgorsza, nie wiatr, a fala i, i, i Cyklady są pod tym względem bardzo e, trudne, e, niebezpieczne nawet. Popatrzmy, co się dzieje dalej. E, I uwaga, również w, im bliżej końca tygodnia, e, tu się robi pod, pod koniec bardzo ładnie, ale popatrzcie, ten wiatr już czwartek przenosi się na Ateny, już na Sarońską Argolicką, Egina pośrodku nic nie wieje, ale tu blisko brzegu może się, może, może mocniej wiać. Uważajmy na to. I popatrzmy sobie, proszę bardzo, piątek, piąteczek, piątunio, powrót. I oczywiście również jak i w Chorwacji, jak i w Grecji, na powrocie, tu przy brzegu, tu gdzie są mariny końcowe, mocniej może wiać. Meteogram, wracamy do Chorwacji, gdzie mimo wszystko jest, wydaje mi się, największa ilość polskich żeglarzy, choć Grecja z roku na rok zyskuje z powodów cenowych, ale kiedyś, mam nadzieję, uda mi się zrobić taki materiał, porównanie cen Chorwacja-Grecja. Ja uważam, że oba akweny są piękne, należy żeglować i po Chorwacji, po Grecji, również po innych akwenach. Natomiast jeżeli mówimy o, o rozliczeniach finansowych, spróbujemy sobie to kiedyś porównać, zwłaszcza jeżeli przyjdzie następny sezon, bo następny sezon czarterowy może być bardzo interesujący, ale to opowiemy sobie kiedyś indziej. Popatrzmy sobie, jeżeli chodzi o Zadar, okolice Zadaru, ten tydzień, temperaturę nocą popatrzmy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, och, tutaj w czwartek będzie spadek temperatury do dwudziestu trzech w nocy, natomiast w dzień maksymalne temperatury, popatrzmy, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, no masakra. Natomiast to, co jest ważne, to jak patrzyliśmy wcześniej na to Windy, zwróćcie uwagę, że Windy, że na Windy generalnie nie jest tak, że na noc te wiatry całkowicie ścichają, co może być dobrą informacją, jeżeli chodzi o, o odczucia jakby temperaturowe. Popatrzmy sobie, co sobie możemy zobaczyć, co się będzie działo, wiatry u góry, jak widzicie, strzałeczka na początku, czyli właściwie nic wielkiego, Deszczów się też nie zapowiada. Popatrzmy, co się dzieje, jeżeli chodzi o Split i okolice. To samo tutaj w Splicie, popatrzmy, trzydzieści siedem stopni. Łoch, uważajcie na głowy, uważajcie na dzieci, uważajcie na wszystko. Polewajcie się czapki na głowę, kremujcie się, bo może być, może być niewesoło. E, tu również środa, temperatura dwadzieścia pięć stopni w nocy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. E, mam nadzieję, że od przyszłego piątku będzie trochę chłodniej. E, I w-, idziemy już sobie na typową prognozę na tą dobę. E, co jest ważne, o ostrzeżenia pozwolenia jest tylko i wyłącznie małe ostrzeżenie, że na końcowej części południowego Adriatyku możliwość mgieł. Czyli ci, którzy będą płynęli na przykład z Dubrownika do Czarnogóry, muszą uważać na mgły. Ale tak nie ma. I to jest kapitalna wiadomość dla Was. Lecimy od północnego Adriatyku. To jest prognoza, powtarzam, ważna do jutra do szóstej rano. Północny Adriatyk, Northwest i West, cztery do czternastu, na wieczór się osłabi, gdzieniegdzie w nocy raczej cicho, może jeden do dwóch, na początku na otwartym, na otwartym morzu trzy, widziałem dziesięć do dwudziestu. Jutro z samego rana, z, z rana mogą być zamglenia ograniczające do czterech kilometrów widoczność. Raczej, wia, raczej niebo bezchmurne, nie ma informacji o deszczach i burzach. Środkowy Adriatyk, Northwest cztery do czternastu, również przy wybrzeżu będzie się osłabiał, po niegdzie Northwest sześć do szesnastu, a im bliżej wybrzeża nawet do dwudziestu węzłów, może jeden do dwóch, gdzieniegdzie dwa do trzech, widzialność dziesięć do dwudziestu kilometrów, również ostrzeżenie o niewielkich mgłach. Nie, niebo bezchmurne i nie ma żadnej informacji o burzach i deszczach. No i nasz słynny Aladyn, zwłaszcza on jest ważny dla tych, którzy stoją na kotwicach, na bojach, bo prawda jest taka, że w tej chwili, jeżeli chodzi o Chorwację, stawanie na boi na kotwicy jest coraz bardziej popularne ze względu na ceny. Co prawda coraz częściej są ograniczone akweny, gdzie można bezpłatnie stanąć nawet na kotwicy, no ale cóż, taka specyfika akwenu. Popatrzmy sobie teraz środkowy Adriatyk, niedziela, lecimy trochę, bo już później jest oczywiście. To jest czas oczywiście U T C, pamiętajcie, należy doliczyć dwa, dwie godziny do czasu lokalnego. I popatrzmy sobie czternastego lipca, ósma czy dziesiąta. Dzisiaj popatrzmy, tak to wygląda. Dopiero później ten Mistral się koło godziny dwunastej czternastej według Aladyna będzie rozwiewał i się rozwiewa nawet czasami tu do dziesięciu metrów na sekundę. Zwróćcie uwagę, im bliżej brzegu, tym ten wiatr jest mocniejszy. I dzisiaj mamy piętnasta, szesnasta i popatrzmy, co się dzieje na noc. Na noc ten wiatr Mistral powinien z-, zdychać, mówiąc kolokwialnie, i on zdycha na północy, natomiast tutaj jeszcze o godzinie dwudziestej trzeciej się utrzymuje, zwłaszcza od Trogiru tu do Lastowa, do kierunku Korczuli, i cały czas nawet do pięciu metrów na sekundę gdzieś tu istnieje, więc jeżeli szukać miejsca do kotwiczenia, do stawania na boi, pamiętajcie, i chyba przez cały tydzień tak będzie, szukajmy zatok osłoniętych od wiatru północno-zachodniego, północno-wschodniego. Ten wiatr w nocy może troszkę powodować, że będzie chłodniej i to jest ta dobra wiadomość z tej prognozy pogody. I popatrzmy, niedziela, poniedziałek, to samo, również ten wiatr wieje w nocy. Największe wiatry, im bliżej otwartego morza, w kierunku na Vis, tutaj nawet dziesięć metrów na sekundę. Popatrzmy sobie i mamy w tej chwili poniedziałek godziną siódmą U T C i tak się dzieje praktycznie przez najbliższy, najbliższy czas. Wiatr cały czas północno-zachodni o zmiennej sile. Im bliżej brzegu, zobaczcie, po południu tym mocniejszy. czternasta U T C tutaj w kierunku od Biogradu do Bracia, nawet przy brzegu może być trzynaście metrów na sekundę i on się, tak jak typowy Mistral, Mistral osiąga największą siłę w granicach godziny szesnastej, osiemnastej, dziewiętnastej. Osiem, kiedyś pisało siedemnasta, ja uważam, że w tej chwili osiemnasta, dziewiętnasta. I tu mamy wiatr, który wieje, więc jeżeli chcemy stawać znowu z poniedziałku na wtorek, to znowu w zatokach osłoniętych od wiatru północno-zachodniego, aby stać w miarę bezpiecznie. I wtorek taki sam. Oczywiście zwróćcie uwagę, że w poszczególnych miejscach ten wiatr będzie wiał z, bardzo będzie zróżnicowany. Tu będzie słabo, tu będzie mocniej. I to jest dosłownie kilka, kilkanaście mil nawet e, między dwoma punktami. Taka jest specyfika akwenu. Popatrzmy, jest to godzina w tej chwili wtorek, ósma rano. Z, z poniedziałku na wtorek widzę, że troszkę tutaj przy Biogradzie będzie o wiele spokojniej, ale generalnie starajmy się trzymać w zatokach osłoniętych wiatrów północno-północno-zachodnich. Północny Adriatyk, bo coraz częściej jest ten region przez Was wybierany, jeżeli chodzi o czarter. I tutaj popatrzmy, dzisiaj to jest godzina niedziela, siódma rano, więc jeszcze pójdźmy dalej. I tu, i tutaj popatrzmy sobie. Nic się właśnie nie zmienia. Tu wiatry są może nie północno-zachodnie, a bardziej zachodnie, Pula, Rabrowi, ale bez żadnych ekstremów, nawet śladu małej bory, bo północ jest bardziej narażona na ten wiatr.
I tutaj popatrzmy sobie, jak to wynika. Niedziela, dziewiętnasta, dzisiejsza noc. Tutaj nawet jeszcze bardziej spokojnie. Mimo wszystko zobaczmy tutaj, jeżeli już, to starajmy się, jeżeli będzie wiało, wybierać zatoki, zatoki osłonięte od wiatru północno-zachodniego. I tak to mniej więcej wygląda również na północy. Najważniejsze jest tu, że tu z Pagu właściwie nie ma bory. To dobry czas, aby eksplorować takie rejony właśnie jak wyspa Pag, gdzie tam właśnie można by wpływać tylko kiedy jest idealna pogoda, a to będzie idealna pogoda, żeby te nieznane rejony poznawać. Popatrzmy sobie, poniedziałek szesnasta. Tutaj z poniedziałku na wtorek są mocniejsze wiatry, zarówno w dzień, jak i w nocy. Popatrzcie sobie. O, ale, ale to już jest wtorek rano i właściwie tak samo jak na, jak na całej reszcie Adriatyku. Co jest bardzo ważne. Po pierwsze, proszę Was, słuchajcie radia, bo radio szybciej poda ostrzeżenie, zwłaszcza przed burzami. Portale meteorologiczne tak szybko nie reagują na zmiany pogody związane z, z budowaniem się komórek burzowych. I oczywiście sprawdzajcie radar. Radar Windy, który jest według mnie najlepszy. Macie go w każdym komórce za darmo. Przynajmniej co, co, co godzinkę rzućmy okiem, bo dzisiaj tu jest czysto, a za chwilę coś się może wybudować. Ale radio, radio jest podstawą bezpieczeństwa nasłuch na kanale szesnastym stacji brzegowych. No i właściwie można powiedzieć, że to byłoby, kochani, wszystko, jeżeli chodzi o tą prognozę pogody. Szykuje się fajny żeglarski tydzień, zarówno w Chorwacji, jak i w Grecji. Jeszcze uwaga na koniec, ponieważ zdarza się czasami, że popełnicie jakiś tam błąd i uderzycie w inny jacht podczas manewrowania w porcie najczęściej i zrobicie szkodę zarówno na swoim, jak i na czyimś jachcie. Pamiętajcie, nie poddajcie się presji e, często czy obsługi portu, czy e, również właściciela jachtu, że to uderzyliście, szkoda jest na e, <clears throat> tysiące euro, mimo że ryska jest pięciocentymetrowa. Pamiętajcie, zawsze skontaktujcie się z własną firmą czarterową w celu konsultacji, a ci klienci, którzy, którzy czartują od nas jachty, kontaktujcie się pierw ze mną, tak jak było w zeszłym tygodniu, udało nam się opanować pewną tego typu sytuację. Ja postaram się zrobić taki webinar, może jeszcze w tym sezonie, opowiadający o jak reagować na tego typu sytuacje. A teraz wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia. Żeglujcie bezpiecznie, trzymajcie się, cześć. Jeżeli jesteś zainteresowany czarterem jachtu, wypełnij nasz formularz, który znajduje się na stronie internetowej. Tu macie destynację, kraj, w którym chcecie żeglować, następnie możecie wybrać region, również datę czarteru z kalendarza, Jaki chcecie wyczarterować jacht, czy to będzie jacht żaglowy, katamaran czy motorowy, na ile osób poszukujecie jachtu, ile kabin on ma posiadać, ile toalet. Możecie również wybrać wiek jachtu. Tu w dodatkowych uwagach piszecie wszelkie dodatkowe informacje, które nam bardzo pomogą w wyborze jachtu dla Was, takie jak rodzaj grota, czy choćby to, czy akceptujecie jacht z dwoma płetwami sterowymi. Na końcu wypełnijcie pole Moje dane, zaznaczcie, że wyrażacie zgodę na przetwarzanie danych osobowych i wyślijcie formularz. Oczywiście zawsze możecie napisać do nas zapytanie na adres biuro małpa bryg kropka p l. Serdecznie zapraszam. Jeżeli jesteś zainteresowany czarterem jachtu, wypełnij nasz formularz, który znajduje się na stronie.